Constantine Serge był wdowcem. Kiedy pochował żonę, wiedział, że ziemia dosłownie zapadła się pod nogami. Został sam przez całe swoje życie. On i jego żona żyli tylko dla siebie. Nie chciała stracić swojego aktualnego życia i być związana. Bała się odpowiedzialności. Powiedziała mu, czy to źle? Cieszyć się wzajemnym towarzystwem? Podróżować, zwiedzać nowe miejsca? Szli na łatwiznę i odwiedzali różne miasta, co oznaczało wynajęcie mieszkania i rozpoczęcie w nim życia. Czasami wystarczyło kilka miesięcy. Częściej zostawali na pół roku w kilku miejscach. Zdarzało się nawet, że zostawali na 2 lata. Czy mogliby sobie pozwolić na taką rozrywkę, gdyby byli obciążeni dziećmi? Oczywiście, że nie. Dzieci potrzebują szkoły, mają przyjaciół. Nikt nie zgodziłby się na włóczenie po całym kraju ze zwariowaną mamą i tatą. Gdzieś po 35 roku życia Constantine uparł się, by wraz ze swoją żoną poddać się badaniom u lekarzy. Oboje przeszli badania, a ona ze łzami w oczach spotkała go w drzwiach przychodni, z trzęsącymi się rękami, ściskając w dłoniach plik dokumentów. Wiesz, chcę ci coś powiedzieć. Możesz być całkowicie wolny, powiedziała, niemal jąkając się przez szlochy. Co się stało? Nie mogę dać ci dziecka. Położył rękę na ramionach żony i nie wracali już do tej rozmowy. Po prostu żyli, ciesząc się życiem. Kiedy brakowało im kilka lat do emerytury, nagle zaczęła kaszleć. Constantine zawsze był bardzo czuły na punkcie jej zdrowia, więc zlecił jej badania. Może w mieszkaniu, które razem wynajęli, kręcił się kot lub pies. Może to zwykła alergia. Wprawdzie wcześniej nie zauważyła, żeby miała jakieś uczulenie na zwierzęta, ale przecież byli z powrotem w rodzinnym mieście w swoim domu, gdzie nikt nie trzymał zwierząt. Olga nie przestawała kaszleć. Constantine upierał się. Podczas wizyty w szpitalu lekarz potrząsnął głową i rozłożył ręce. Nie mogli nic zrobić. Jak to możliwe? Przecież to tylko kaszel. Olga zamrugała. 2 tygodnie później już jej nie było. To był rak. To zawsze jest wyrok. Wykryli go za późno. Rozwinął się zbyt szybko. Po pogrzebie Constantine siedział sam w domu, nie wiedząc, jak dalej żyć. Nie miał nikogo i nikt mu nie pozostał. Jakie podróże mógłby teraz odbyć? Do czego były mu potrzebne? Teraz? Teraz tylko samotna emerytura. Po prostu nie chciało mu się już żyć. Kilka dni później przeglądał papiery i nagle znalazł tę samą żółtą teczkę, którą kiedyś Olga ściskała w dłoniach. Nawet nie przeszło mu przez myśl, żeby zajrzeć do środka. W pierwszej chwili poczuł do niej głęboką urazę. To nie ona była niepłodna. To on był tym, który był problemem.
Co za kłamczucha, co za aktorka! Jak przemyślenie wszystko grała i tak naturalnie płakała. Potem przyszła świadomość, że gdyby Olga chciała być matką, to by tylko z nim porozmawiała. Może znaleźliby inne rozwiązanie. Mogli przecież adoptować lub spróbować sztucznego zapłodnienia. I dopiero później Konstantin zrozumiał, że nie mogło być inaczej. Jeśli Olga już od dawna przed badaniami kontrolnymi nie chciała mieć dzieci, to wykorzystała ich wyniki jako okazję do pozbycia się problemu. Była egoistką. Nie można postępować wbrew naturze, wbrew jej naturze, na co Olga została ukarana przez Boga i zdiagnozowana śmiertelną chorobą. Ale Konstantin nadal ją kochał, wybaczył jej. Teraz chodził na cmentarz. Prawie codziennie podlewał kwiaty i wycierał pomnik. Znajdował w tym dziwną przyjemność. Godzinami siedział na ławce i rozmawiał z nią. Na początku Konstantin myślał, że rozmawia z Olgą, ale potem zrozumiał, że rozmawia z samym sobą. Dopiero w tym momencie wydawało mu się, że odpuścił. Przestał być smutny, przestał płakać codziennie. Po prostu zaakceptował rzeczywistość. Tak jak ona, zdał sobie sprawę, że tak naprawdę jest szczęśliwy. Był zadowolony z tego, co miał. Pewnego dnia wybrał się na kolejny spacer po cmentarzu. Oglądał pomniki i czytał nagrobki. Wyobrażał sobie, jacy mogli być ci ludzie. Constantine Serge nie miał żywych przyjaciół. Wszyscy jego przyjaciele byli tutaj. Tego dnia zatrzymał się przy jednym ze świeżych grobów. Zazwyczaj były one usłane wieńcami od krewnych i pogrążonych w żałobie przyjaciół. Ten nie miał na sobie nic. Ciekawe, kim jesteś i ile masz lat. Witaj na naszym cmentarzu. Nagle Konstantin usłyszał płacz z ziemi. Mężczyzna chwycił łopatę, która była nieopodal, i zaczął rozkopywać grób. Piszczenie brzmiało coraz głośniej. Płacz pochodził oczywiście od dziecka. Kto mógł zakopać dziecko żywcem? Obraz, który ujrzał, był straszny. W trumnie znajdowała się stara kobieta, a obok niej dziewczynka. Dziecko zostało tymczasowo zabrane do sierocińca. Staruszka w trumnie okazała się Belą Tarnową. Staruszka była dość dobrze znana w okolicy. Policjanci potwierdzili, że niedawno zmarła. Samotnie wychowywała wnuczkę. Córka Klaudia zmarła przy porodzie. Dziewczynka nie miała ojca. To było piekło. Klaudia lubiła pić alkohol i sprzedawała słonecznik na przystanku autobusowym. Niestety, pewnego dnia była tak pijana, że weszła pod autobus i zmarła. Kiedy jej wnuczka Milena dorosła, zaczęła się spotykać z nieodpowiednimi mężczyznami. Zaszła w ciążę. Niestety Bela była już bardzo chora. Wkrótce miała umrzeć. Milena pomyślała, że to idealny moment, aby pochować swoje dziecko wraz ze staruszką. Przecież pozbyłaby się swojego problemu w bardzo prosty sposób.
Nikt by ją o to nie podejrzewał. Nie miała zbyt wiele pieniędzy. Ledwo starczało jej na najtańsze produkty, a posiadanie dziecka nie wchodziło w grę. Dlatego na grobie stał tylko jeden tulipan. W dniu pogrzebu Milena wpadła na najmądrzejszy pomysł. Zrobiła to, o czym myślała. Położyła tam swoje dziecko i pochowała dwie osoby. Konstantin nie mógł pojąć, jaką trzeba być osobą, żeby zrobić coś takiego. Dlaczego nie oddałaś jej do domu dziecka? Albo nie powiedziałaś, że potrzebujesz pomocy? Na pewno ktoś by się znalazł, powiedział Konstantin na rozprawie sądowej. Był bardzo zszokowany tą całą sytuacją, ale patrząc na dziecko, wiedział, że nie może jej opuścić. Postanowił, że adoptuje córkę Mileny. W końcu zawsze chciał mieć dziecko. Dziś, po 15 latach, dziewczynka jest już nastolatką, która nie może być bardziej szczęśliwa. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała. Słyszymy się wkrótce w następnym filmie. Do usłyszenia.